But piece by piece, I will build you up. And if we miss the end, at least we'll have the start. I'll build you up.
I jak? Głodni? Dzień dobry, naturalna kuchnia się kłania. Kwiatki, bratki, stokrotki. No już czas Wielkanocy, ale przede wszystkim czas wiosny. Jeszcze wszystkiego nie mamy. Jeszcze nie możemy do końca cieszyć się tylko i wyłącznie naszymi skarbami natury, więc dziś z okazji właśnie tego śniadania wielkanocnego nadchodzącego zaserwuję Wam taką przystawkę prostą, bo wiem, że teraz to się pewnie krzątacie, czasu mało macie, ale jak chwycicie jeszcze w sklepie właśnie takie pojedyncze produkty, to będziecie mogli przygotować taką przystawkę na bazie skarbów natury, przystawkę wzmacniającą odporność, no bo oczywiście święta są po to, żeby trochę pogrzeszyć, ale też dla równowagi coś zdrowego, coś smacznego, coś dobrego niech na tym stole i coś innego też się pojawi, bo zazwyczaj jest tak, że w święta wielkanocne to pojawiają się, czy w ogóle w święta te nasze takie typowe potrawy, no ale kto powiedział, że czegoś innego nie moglibyśmy zaserwować, co też będzie pasowało do jajek i tam innych żurków i tak dalej. Połączymy dziś, czy połączę dla Was specjalnie nasze polskie wspaniałe buraki, na nich jest czas cały rok. Dołożymy owoc, który skumulował w sobie mega energię lata i słońca, mango. O tej porze roku wszędzie też można je dostać. Do tego dołożę polski fantastyczny kozi ser. Jeżeli zamawiacie warzywa z ogrodu Szambala, mojego ukochanego, wspaniałego, opisanego w drugiej części książki Naturalnie, to ja zawsze tam jak co tydzień zamawiam, to zamawiam też ser z roztoczańskiej kozy. Ten akurat jest z kozieradką, a kozieradka też ma moc w drugiej części. Tam, gdzie ogród Szambala, tam opisałam też właśnie kozieradkę. No i dodatkowo jeszcze dołożymy granat. No, granat to jest owoc płodności, radości, ale wiecie, dlaczego on o tej porze jest świetny? Bo właśnie teraz, na takim przednówku, przed tą wiosną taką na 200%, my jesteśmy zmęczeni, chce nam się spać, dużo trudniej, chociaż pragniemy wysokich temperatur, to dużo trudniej nasze takie ospałe jak niedźwiedzie organizmy budzą się do tej wiosny, więc chce nam się spać, niektórzy mają obniżony nastrój, trochę takie nie wiadomo co się z nami dzieje. Chcielibyśmy już tak wyskoczyć jak te przebiśniegi, ale jednak cały czas jeszcze coś tam nas do kanapy przyciąga. I ten granat, który ma mega moc właśnie takiej energii, też dziś w tej przystawce, ja to nazwałam przystawkę świąteczną, ale tak naprawdę to jest taka potrawa, przystawka Przekąska, którą można, słuchajcie, serwować cały rok. Zresztą opisałam też właśnie takie, ja to nazywam carpaccio z buraka z mango, w tej książce Naturalnie w kuchni i pokazuję ją dlatego, że tu znajdziecie 60 przepisów dla zdrowia, ale ta książka z powrotem jest, bo był moment, kiedy jej nie było, bo w czasie pandemii wszyscy ruszyliśmy do kuchni, co bardzo nas cieszy i też zaczęliśmy gotować pod kątem zdrowia. Natomiast pojawił się dodruk i z powrotem jest, także możecie z niej korzystać. Tam takie przepisy na przystawki, no jest ich tam sporo, bo różne znajdziecie też właśnie pod kątem zdrowia. Dobra, ponieważ ja wiem, że ja tak nadaję jak Katarynka, dużo mówię, <laughs> obiecałam sobie, że ten przepis przed świętami będzie szybciutki, żebyście czasu nie tracili, więc startujemy. Po prostu ugotowany burak. Możecie ugotować dzień wcześniej, nie ma żadnego problemu. Kroimy w plastry i układamy właśnie jak carpaccio, tylko nie carpaccio z wołowiny, <laughs> tylko carpaccio ze skarbów natury. Ku zdrowotności i życia radości. No poza tym, słuchajcie, spójrzcie na kolor buraka. On raz, że jest przepiękny, przystojny, szczególnie ten nasz polski burak, to dodatkowo jeszcze ma moc. Chwilę temu przygotowywaliśmy dla Was taki przepis na sok, który pojawi się na kanale, właśnie na bazie buraka, więc nawet sobie policzki tym burakiem usmarowałam i stwierdziłam, że to jest naturalny makijaż, podobnie jak makijaż na przykład na bazie kurkumy. Na tego buraka układamy mango. Zobaczcie, jak to wygląda, to mango. Ten kolor w połączeniu z burakiem naprawdę wygląda bardzo apetycznie. Nie bójcie się takich połączeń. Ja wiem, że one nie są polskie, ale one naprawdę są bardzo smaczne i też trochę już nam, moi drodzy, ta potrawa, ta przystawka, nazywajcie jak chcecie, to też troszeczkę tak nas orzeźwi i wprowadzi taki właśnie klimat energetyczny. Więc zawsze mówię, nie bójcie się, to nie jest tak, że ma być tylko kanapka z szynką albo serem. Nie, wręcz przeciwnie. Zmieniajmy trochę tą naszą typową, oczywiście smaczną polską kuchnię i dodawajmy do niej różnych smaków i łączmy właśnie te skarby natury. Tu mamy właśnie z tym egzotycznym mango, polskim burakiem, polski wspaniały ser kozi z Roztocza. Weganie oczywiście mogą zrezygnować z sera, mogą zamienić na tofu, tylko pamiętajcie, że tofu, jeżeli to zawsze Was proszę, żeby było ekologiczne. No, soja niestety bywa na świecie dosyć mocno modyfikowana genetycznie, a to nie wychodzi nam na zdrowie, więc jeżeli sięgacie po tofu, też oczywiście dobre rozwiązanie, szczególnie właśnie dla osób, które w ogóle nie chcą korzystać z produktów odzwierzęcych, co też rozumiem i bardzo szanuję i wspieram to, to możecie wymienić właśnie ten ser na ser na tofu. Słuchajcie, tak już prawie mamy i dodatkowo jeszcze posypujemy właśnie owocem z raju, owocem energii. Posypujemy tym granatem i I za chwilę jeszcze, moi drodzy, skropimy to wszystko. Możecie oczywiście cytryną, ale jeszcze lepiej, jeszcze tak fajniej będzie. Zobaczcie, jak to ładnie będzie wyglądało z polskimi jajkami obok. <laughs> Trochę inaczej, ale dlaczego nie? Czekajcie, mam tu nożyk. Kroimy limonkę, troszeczkę limonki i właśnie skropić to. Dodatkowo jeszcze dobra oliwa. Możecie zawsze użyć oleju z ostropestu, oleju z awokado. Jeżeli macie świeży olej z siemienia lnianego, też wspaniale. Po prostu nienasycone kwasy tłuszczowe, bo o to chodzi. Nasz organizm trzeba naoliwiać. Nasz mózg potrzebuje dobrego, zdrowego tłuszczu. I jeżeli na przykład byście mieli, to też dla smaku bardzo dobrze, jeżeli lubicie, bo to też jest kolejna rzecz, nie wszyscy lubią, ale czerwony pieprz też, moi drodzy, jak troszeczkę go dodacie, to jest super. I teraz do wyboru. Zobaczcie, mam tutaj groszek zielony, można pociąć groszek, można też, słuchajcie, kolendrę. Ja nawet jak patrzę na takie połączenia, gdzie pojawia się na przykład mango, mango kocha się w kolendrze, ależ to jest dobre połączenie. A że mamy burak, no to też ten burak fajnie pójdzie właśnie z taką opcją kolendrową. Chińska pietruszka. I pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, bo czasami do mnie piszecie i mówicie, a nie lubię kuminu, nie lubię kolendry. Zazwyczaj jak Wam się coś nie podoba, to to dotyczy właśnie bardziej egzotycznych smaków, to po prostu rezygnujcie, wymieńcie to na przykład właśnie na taki groszek albo co Wam tam bardziej w duszy gra. Dodatkowo jeszcze świeżo mielony pieprz, to zawsze. Ktoś by pomyślał, jak to mango ze świeżo mielonym pieprzem? Właśnie tak. I dodatkowo jeszcze, no zawsze można troszeczkę, odrobinkę dodać soli, ale już ser kozi jak jest, no to wiadomo, że on już ma taki słonawy posmak. No i na koniec, moi drodzy, to a propos tego, że mówiłam Wam, że żeby było zdrowo, jak już macie młynki, a piszecie, że je macie, <laughs> różnie znalezione na targowiskach u teściowych i nie tylko, no to tu pamiętacie, że jest czarnuszka, czarny sezam, ostropest plamisty, może być siemię lniany też i troszeczkę właśnie dodamy, żeby to już było naprawdę taki super prozdrowotny dodatek do śniadania wielkanocnego i nie tylko, w ogóle do każdych śniadań. Tak jak powiedziałam, możecie, a wiecie jak to dobrze też smakuje latem, kiedy jest ciepło, bo kolendra ma troszeczkę wychładzające działanie, ale nie tylko. To jest taki naprawdę taka potrawa, którą możecie jeść właściwie każdego dnia, ale pomyślałam, że ponieważ ją się bardzo szybko robi, to że zaserwuję ją Wam w takiej intencji, żebyście troszeczkę coś innego, bardziej energetycznego, kolorowego na tym stole wielkanocnym postawili, rodzinę zachwycili i siebie dobrze odżywili.
Jestem w szoku, jak mi się to zrymowało. <laughs> Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę, żeby w tych trudnych czasach, które są dla nas wymagające, nawet rzeczywiście jak nas ciągnie do kanapy i trochę zalewają nas jakieś smutki, to żebyśmy jak Bob budowniczy nigdy się nie poddawali. A jedzenie, pamiętajcie, to jest nasze paliwo, które daje nam energię, tej energii dobrej, żebyśmy się teraz na wiosnę obudzili i tętnili życiem. Wam życzę wszystkiego dobrego od całej naszej ekipy naturalnej. Oni tu są z nami, machają Wam z drugiej strony. <laughs>